Rafał Koczyk, witam serdecznie widzów Kroniki Kozienickiej. Na naszej antenie czas na serwis sportowy. W tym wydaniu siatkówka, piłka nożna oraz strzelectwo sportowe. Zaczynamy od siatkówki. Dwa spotkania rozegrali w ostatnim czasie siatkarze Enei KKS-u Kozienice. Przed tygodniem przegrali na wyjeździe z MTS-em Międzyrzec Podlaski 2-3, zaś w czwartek podejmowali SMS Spała. Zapraszam na relację, którą przygotował Piotr Mąkosa.
W czwartek 16 października siatkarze Enei KKS-u Kozienice podejmowali SMS PZPS Spała 2. Był to przełożony mecz, który został rozegrany w ramach piątej kolejki. Kozieniczanie rozpoczęli mecz w składzie Wojciech Kwiecień na rozegraniu, Karol Bartnik i Daniel Ostrowski w przyjęciu, Michał Ostrowski oraz Maksymilian Taracha na środku, Adam Ostrowski w ataku i Robert Głogowski na libero. Przy stanie 9-9 młodzi zawodnicy ze Spały złapali wiatr w żagle, atakowali, ale także popełniali błędy. Sytuacja zmieniła się, gdy KKS dogonił wynik. Na prowadzenie wyszliśmy przy stanie 17-16, by następnie odjechać 21-16. Dobrze w mecz wszedł Adam Ostrowski, który przy większości akcji był odpowiedzialny za zdobywanie punktów. Ostatecznie wygraliśmy pierwszego seta do 19. Początek drugiej partii to głównie gra punkt za punkt z lekkim wskazaniem na gospodarzy. Spała wyszła na prowadzenie przy wyniku 12-11. Wtedy trener Michał Ostrowski poprosił o czas. Przerwa jednak nie przyniosła oczekiwanego rezultatu. Nie mogliśmy dobrze wejść w seta, na co bezlitośnie odpowiedzieli gracze ze Spały, doprowadzając do wyniku 15-19. Świetnie prezentował się atakujący SMS-u Mateusz Madaj. KKS jednak zaczął się napędzać, a Spała tracić punkty po błędach w rozegraniu. Po powtórzonej akcji wyszliśmy na prowadzenie 21-20. Goście jednak nie odpuścili. Znów straciliśmy punkty dłuższą serią, a seta przegraliśmy do 23. Trzeci set wyglądał podobnie. Zaczęło się od krótkiego i niewielkiego prowadzenia KKS-u, lecz po chwili goście znów znaleźli się 3 punkty przed gospodarzami. Przez pewien czas gra zawodników ze Spały prezentowała się bardzo dobrze. Byli napędzeni i głodni kolejnych punktów. Jednak doświadczeni zawodnicy KKS-u skutecznie ich zastopowali. Gospodarze najpierw doprowadzili do remisu po 15, by następnie wyjść na prowadzenie. Ważnym momentem trzeciego seta były dwa asy serwisowe z rzędu zdobyte przez Daniela Ostrowskiego. To dzięki nim nabraliśmy pewności i zaczęliśmy seryjnie punktować. Kozieniczanie odskoczyli rywalom i bezpiecznie wygrali seta do 19. Nie inaczej było w czwartej partii, gdzie zaczęliśmy od stanu 4-2, by za chwilę na tablicy widniało 4-6.
W zawodnikach SMS-u znowu było widać tę iskrę. Po chwili odskoczyli na przewagę 3 punktów. KKS szukał kontaktu, ale nie było łatwo. Czwarty set był podsumowaniem rywalizacji atakujących KKS-u i Spały. Naprzemiennie punkty zdobywali i mylili się Ostrowski i Madaj. Mimo pozornej kontroli gości, kozieniczanie odrobili straty i wyszli na prowadzenie 20-19. Po chwili mieliśmy dwie piłki meczowe, których nie wykorzystaliśmy. O losach partii zdecydowała gra na przewagi. Mimo ambitnej postawy gości, to nasz zespół zachował więcej zimnej krwi. Wygraliśmy do 26, a cały mecz 3-1. Po 2 godzinach gry podopieczni Michała Ostrowskiego cieszyli się z pierwszych 3 punktów w tym sezonie. Liczymy, że po tym przełamaniu przyjdzie pora na kolejne zwycięstwa. Po trzeciej kolejce drugiej ligi wciąż bez wygranej, ale już z pierwszym punktem byli siatkarze Enei KKS-u Kozienice. Po bardzo emocjonującym spotkaniu przegrali w Międzyrzecu Podlaskim 2-3. Podobnie jak MTS, po trzecie zwycięstwo sięgnęli siatkarze z Belska Dużego i Kobyłki. SKK pokonał w 3 setach Akademików z Olsztyna, zaś Kartpol wygrał z Basem Białystok 3-1. Atut własnego parkietu wykorzystały również Kamper i Metro. W Wyszkowie 1-3 poległ Huragan Błonie, a w stolicy gospodarze wygrali 3-1 z SMS-em Spała. Na wyjeździe triumfował jedynie KPS. Drużyna z Płocka pewnie ograła stołeczny Moswola 3-0. Dzięki zwycięstwu z drużyną ze Spały wskakujemy na 7. miejsce tabeli drugiej ligi. Nowym liderem został SKK Belsk Duży. Komplet punktów i bilans setów 9-0. Po 3 wygrane na koncie mają również Kartpol i MTS. Na drugim biegunie są drużyny bez wygranej. SMS Spała i Spadkowicz z pierwszej ligi, Bas Białystok, który pozostaje bez punktu.
Przechodzimy do piłki nożnej. Do 10 przedłużyli serię spotkań bez porażki zawodnicy Enei Energii Kozienice. W Złotokłosie pewnie pokonali miejscową Perłę 4-0, a 3 bramki zdobyli po rzutach rożnych. Pewna wygrana Enei Energii Kozienice. W 10. kolejce piątej ligi podopieczni trenera Marcina Pieniążka pokonali na wyjeździe Perłę Złotokłos 4-0. Przed przerwą na listę strzelców wpisali się Bartłomiej Książek i Patryk Walasek, a w drugiej połowie do siatki gospodarzy trafili Wojciech Gajownik i Bartłomiej Nowak. Energia wciąż jest niepokonana w lidze. 34 bramki zobaczyli kibice w 10. kolejce piątej ligi. Lekką zadyszkę złapał Tygrys. Do niedawna lider tabeli przegrał drugie kolejne spotkanie na szczycie. W Hucie Miejskiej 3-1 triumfował aktualny lider Znicz Pruszków, dla którego była to piąta wygrana z rzędu. Dobrą formę utrzymuje Żyrardowianka, która grając w 10 od 54 minuty zdobyła 3 bramki w Warce. Po serii 4 porażek triumfował Proch. Zespół z Pionek wygrał w Nowej Suchej 5-3. Komplet punktów na wyjeździe zgarnął także Drogowiec. Drużyna z Jedlińska pokonała LKS Chlebnia 2-1. Na wyjazdach poległy Pilica i Jodła. Białobrzeżanie z LKS-em Promna 0-3, a Beniaminek z Jedlni w Sokołowie Podlaskim 1-4.
Podział punktów w Mińsku Mazowieckim. Rezerwy Mazowii zremisowały 2-2 z Józefowią Józefów. Bez zmian na dwóch miejscach premiowanych awansem. Liderem pozostaje Znicz Pruszków. Punkt mniej ma Energia. Dwa oczka za naszym zespołem jest Żyrardowianka, dalej Józefowia 20, Tygrys 19 i Podlasie z dorobkiem 18 punktów. Na dole stawki Pilica, Warka i Proch po 8 punktów oraz Mazowia 6 i Promyk 5 oczek. Czas na klasę A. Aż 12 bramek padło w starciu drugich drużyn Energii i Prochu Pionki. Zaś w derbach ziemi kozienickiej górą Magnuszew i Stanisławice. Dziewiąta kolejka A-klasy. Bardzo efektowne zwycięstwo drugiej drużyny Energii. Nasza młodzież rozbiła u siebie rezerwy Prochu Pionki aż 10-2. Łupem bramkowym podzieliło się 7 zawodników. Hat-trickiem popisał się Kacper Gieleciński. Dwa razy do siatki trafił Tomasz Miłosz, a po jednym golu strzelili Bartosz Ośka, Filip Wziątek, Maciej Pawlik, Klaudiusz Salamon i Mateusz Świątek. Derby ziemi kozienickiej dla gości. Magnuszew wygrał w Garbatce z Plonem 3-0, a Stanisławice pokonały w Głowaczowie Legion 3-2. Dziewiąty komplet punktów zgarnął lider. Iłżanka Kazanów wygrała na wyjeździe z Iskrą Gust 1-0. Goście triumfowali również w pozostałych spotkaniach. Skaryszewianka w Zwoleniu 4-3, Gryfia w Tczowie 5-4, a Chomentów rozbił Jastrząb 6-0. W fotelu lidera umocniła się Iłżanka Kazanów. 6 oczek traci do niej Skaryszewianka, a kolejne miejsca zajmują rezerwy Prochu i Energii, odpowiednio 19 i 18 punktów. Magnuszew jest szósty, 15 oczek. Legion zajmuje 10. miejsce, tuż za nim KP Stanisławice i Plon Garbatka. Stawkę zamyka KS Jastrząb. Na koniec strzelectwo sportowe. Zawodnicy Hammera Kozienice wystartowali w Pucharze Mazowsza. Młodzież zbierała doświadczenia, a Krzysztof Kozłowski ponownie wystrzelał podium. W drugi weekend października w arenie Ursynów odbyły się zawody o Puchar Mazowsza w strzelectwie sportowym. Wystartowała w nich ośmioosobowa drużyna Hammera Kozienice. Dla młodych podopiecznych trenerki Luizy Kacperek była to dobra okazja, by zebrać cenne doświadczenie i poczuć klimat tak dużych zawodów. W stolicy wystartowali Mateusz Lasota, Magdalena Seredyn, Julia Woszczyk, Martyna Szewczyk, Iga Puzianowska, Amelia Sikora i Wiktor Podsiadły. Strzelał także prezes Hammera Krzysztof Kozłowski, który w pistolecie pneumatycznym 60 strzałów seniorów z dobrym wynikiem 571 punktów zajął trzecie miejsce. W dzisiejszym wydaniu to wszystko, co przygotowaliśmy. Dziękuję Państwu, do następnego spotkania.